Witam w ten jakże piękny, słoneczny, ciepły, wrześniowy dzień. Dzisiaj przyrządzimy sobie na grillu gazowym steka pikanie. Grill jest już odpalony, czekamy, aż się mocniej nagrzeje. Tak wyglądają wszystkie przybory, których będę używał. Mamy tutaj oczywiście papier do przetarcia steka przed włożeniem na ruszt, Malton, sea salt, szczypce, nożyk do otwarcia, no i oczywiście stek pikania. Do smażenia nie będę używał żadnego tłuszczu, ponieważ ruszt jest już konkretnie natłuszczony, mimo że oczywiście wcześniej go przetarłem, żeby go troszkę oczyścić. No i tak jak wiecie zapewne, stek pikania ma tutaj troszkę fajnego tłuszczyku i od tej strony sobie zaczniemy. No i po prostu ten tłuszczyk się nam wytopi. Od razu wykładam go na papier, żeby też zbytnio nie moczyć deski. No i prawie bym zapomniał, termometry, jeden do pomiaru temperatury wewnątrz steka, a jeden taki, żeby sprawdzić temperaturę płyty. Bo będziemy smażyć na płycie, a nie na ruszcie. Jeśli mogę mieć krast na całym steku, no to oczywiście wybieram tę opcję. Mimo że kratka wygląda całkiem fajnie. Płyta nagrzana do dwustu czternastu stopni i taka temperatura w zupełności nam już wystarczy. No i tak jak mówiłem, zaczynamy od tego boczku. Taki kraścik w zupełności nam wystarczy. Pięknie tu jest. A jeszcze piękniejszy jest ten stek. czterdzieści, zaraz pewnie dziewięć stopni w samym środeczku. Także ja tego steka już będę zdejmował. Jego temperatura i tak zaraz sobie wzrośnie. Po odpoczęciu oczywiście będzie już gotowy do krojenia. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Oj, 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 czy wy to widzicie? No, w świetle słonecznym to po prostu wygląda fenomenalnie. Wlatuje sól morska Malton. No i oczywiście takiego pysznego steka pikanie znajdziecie na stronie steki kropka p l, ale uważajcie, jest jedna ważna rzecz. Jeśli po raz pierwszy spróbujecie mięska od steki kropka p l, to najprawdopodobniej już nigdy w życiu nie będziecie chcieli wracać do wołowiny z marketu. Link macie w bio, a z kodem carnivore pięć procent zniżki na wszystko. Smacznego! Mm. Idę nakarmić rodzinę. Yo!